Stadion do Sosnowca na mecz jednej szesnastej finału Pucharu Polski z miejscowym Zagłębiem. Piotr Karpiński, witam bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nowy sezon Pucharu Polski w stacji T V N Turbo. Ze mną Dariusz Tuzimek, N-Sport, Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy.
Dzień dobry.
Panowie, tak na rozruch, porażka i odpadnięcie z Zagłębiem Sosnowiec przebije wpadkę z Lewadią Tallinn.
No nie wiem, dlaczego tak wypomniałeś na początek ten <laughs> chyba najbardziej kompromitujący wątek w historii Wisły Kraków, tej najnowszej. Wtedy oczywiście trenerem zespołu Maciej Skorża, a nie, nie Franciszek Smuda. Franciszek Smuda e, dzisiaj na pewno będzie chciał w jakiś sposób odczarować ten stadion, chociaż no nie wyolbrzymiajmy tutaj rangi tego meczu. Wisła musi wygrać ten mecz, to jest obowiązek tej drużyny. Trener Smuda, z którym rozmawialiśmy z Darkiem chwilę też przed meczem, no przyznał, że, że absolutnie chce wygrać wszelkie rozgrywki, nawet żałuje, że nie ma rozgrywek zakładowych, bo też chciałby, żeby Wisła tam wygrała, także na pewno to wróży dobrze temu spotkaniu.
Te rozgrywki Pucharu Polski w nowej formule, bo o tym też musimy panowie powiedzieć. Za moment państwu pokażemy, jak wygląda już rozlosowana drabinka praktycznie do wielkiego finału w maju. Wiele zespoły już wiedzą, na kogo mogą trafić, jak wygląda ich droga do wielkiego finału. Jak ty widzisz, Darek, te zmiany?
Ja przyjmuję z radością każdy taki pomysł na to, żeby budować prestiż Pucharu Polski, żeby w zasadzie odbudowywać takie drugie, najważniejsze rozgrywki w kraju, bo, bo pamiętacie, jak to się odbywało. Często przez, przez całe lata nie dość, że nie wiedzieliśmy, jaka jest tam drabinka, kto na kogo wpada, ale nie wiedzieliśmy też, kiedy będzie mecz finałowy, gdzie się odbędzie, w jakim, w jakim mieście. To się zmieniało z, e, praktycznie z tygodnia na, na, na tydzień.
Jeden mecz, dwa mecze.
Dobrze też, że teraz też są te dwa terminy.